Widzieć nasz mi spokojnie, ciągle pieprzą coś o wojnie. Chcą byś wielką władzę miał, chcą byś dawał, chcą byś brał. Atomowy elementarz zaprowadzi cię na cmentarz. Atomowy elementarz zaprowadzi cię na cmentarz. Mizia ci nasz mi kochanie, jak dorośniesz, kim zostaniesz. Zbliżę ci nasz mi spokojnie, ciągle pieprzą coś o wojnie.
Kajetan zaczynał od tego bycia właśnie technicznym, ale on się wcześniej interesował już studiem i tak dalej. Grzebał przy tych konsoletach i teraz jeździ z nami jako pomoc dla Rafała, który czasami nie może sobie sam dać rady, bo tego sprzętu jest dosyć dużo. Ale tak generalnie to zajmuje się ustawianiem brzmienia i soundu na, na w ogóle brzmienia na koncercie, czyli jest akustykiem.
Chłopaki mają do mnie, wyda-, tak mi się wydaje przynajmniej, tak mi to okazują, że mają pełne zaufanie do mnie. Także nie muszą już w tej kwestii ani kontrolować, ani się pytać. A ja mam do nich, bo wiem, że zawsze jakiś tym... Współpraca jest zawsze w stu procentach między nami, także nie, nie ma kłopotu.
Ja go poznałem w, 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 w hybrydach. Taki kiedyś w Warszawie to był taki prężny ośrodek życia w ogóle muzy- muzycznego, alter, alternatywnego. On tam się udzielał, grał ze swoim zespołem, pracował też jako, jako akustyk, inżynier dźwięku, tam był taki mini studio.
Nie znajdziesz wyboru.
No i się zna. Chłopak na tym bardzo dobrze.
Bloki, nie ma wypadków. W czystych szpitalach ludzie umierają rzadko.
Nie pamiętam, jaka to była miejscowość, bo mała miejscowość pod Toruniem. Pojechaliśmy na koncert, który był zakontraktowany i, i po przyjeździe na miejsce się okazało, że w ogóle klub jest zamknięty.
W klubie był barman, który mówił, no, że niby kiedyś słyszał, że miał koncert się odbyć, ale w ogóle to nikt nie wiedział o tym, że będzie koncert. Także myśmy się wybrali na wycieczkę. Śmiechu było co niemiara przy tym, bo zabawna sytuacja, w sumie nawet się nikt nie zdenerwował tym, że tak było.
Że wybrałem swoją przyszłość, za rękę poprowadzą mnie do Europy. Jest super, jest super, więc o co ci chodzi? Jest super, jest super, więc o co ci chodzi? Więc o co ci chodzi? Jest super, jest super, więc o co ci chodzi? Jest super.
Ja gram na klawiszach. On gra na bębnach.
A on gra,
On gra na basie. To ja?
Zygmunt. Zygmunt. Czekaj, no R, my hair, okej? <laughs> Czekaj, moment. Muniek. Maniek.
Nie, jak ty się nazywasz?
Zygmunt. Muniek.
Zygmunt. Podpisać się jeszcze?
No pewnie.
Maniek. Zygmunt. Zygmunt.
Dzięki.
Podpisz się, Paweł.
Ja? Każdy ma, wiesz, jakieś zalety i wady, typu jeden się spóźnia, ale na zasadzie tak jak cztery słonie, zielone słonie.
Problemy na początku były ze wszystkimi, ale wprowadziłem system kar pieniężnych i... Znaczy problem był jakby z punktualnością. Największy problem to była punktualność, ale od momentu, kiedy za każdy kwadrans spóźnienia było dziesięć złotych, to spóźnienia się dosyć szybko skończyły.
Promocji.
Cholera, jaka.
Tak? To jest litrowa.
Tak.
Tak.
Ale to, to są
Nie, ja wezmę to raz na pewno, okej, tam są No wiem.
To już
Które? Litrowe?
Tak.
sześć pięćdziesiąt, tak? Mam rozumieć?
To jest lepiej.
A, więcej miejsca.
O, to jest piosenka z płyty.
Darek, ustaw się poważnie.
Tysiąc groszy chętnie tam był. Proszę bardzo. Dziękuję.
Niby ja tak, że tak się wyrażę, jestem tym frontmanem, czyli taki niby najbardziej popularny, natomiast z drugiej strony w takim normalnym, codziennym rytmie trasy yy, po prostu mam najgorzej, ponieważ muszę gdzieś iść tu, tam, muszę być tu i tam. Oni sobie mogą pójść wtedy albo na przykład leżeć do góry anteną w pokoju, nic nie robić, mogą oglądać telewizję, albo, znaczy nawet nie tyle oglądać, ile przeglądać, mogą iść do, na piwo, mogą iść coś zjeść fajnego, albo nic nie jeść. A ja muszę gadać, gadać, gadać. <laughs> Jeszcze raz gadać.
Przebój Chłopaki nie płaczą to zmienił trochę sytuację, bo zawsze mieliśmy taką swoją publikę, która dobrze nas, no i ona jest w dalszym ciągu, tylko że jak gdyby ten elektorat się, elektorat się poważnie powiększył przez, no przez ten przebój, no, który jest po prostu, e, wszyscy się na to złapali. No, mieliśmy taką swoją publiczność, która e, przychodziła na nasze koncerty i dobrze rozumiała to, co my gramy i to, co tam Zygmunt e, wykrzykuje. E, to znaczy, tak mi się wydaje, chociaż to nie zawsze jest takie oczywiste, no bo to kiedyś skinheadzi przychodzili na nasze koncerty i bardzo im się podobał utwór Wychowanie. Tylko że jak oni, oni w ogóle nie czytali ironii w tym tekście <laughs> tego utworu, brali go bardzo poważnie. I to było zabawne. Te, teraz część tych ludzi, która tak masowo przychodzi na te koncerty, to też tak nie bardzo e, rozumie tego dowcipu i pastiszu z Chłopaków nie płaczą.
Cisza, chłopcy!
Jakiegoś chłopca zamaszystego i pękły mi gacie na, na pupie. A było to tym śmieszniejsze, że po prostu spodnie miałem białe, a majtki pod spodem czerwone albo czarne, także było to widać bardzo, nie? <laughs>
Do każdego programu, no jak właściwie jak nas ostatnio zapraszano, to wszyscy chcieli, żebyśmy byli w tych białych strojach. No my, no wiesz, no, my się, to był żart, my się tak nie identyfikujemy z tym. A większość tych ludzi jednak tak na początku, to wiesz, jeszcze przez dwa, trzy miesiące to myślała, że my jesteśmy boys bandem.
Śpiewać, wszyscy mieli śpiewać.
Się wyłączy.
Czekaj, no zadzwonię za chwilę.
To potem jeszcze raz. Dwa razy.
Potem, dwa razy tym, tak?
Wszystkie telefony się obsługuje tak samo. Tam, gdzie są cyferki, to są te cyferki i wtedy zadzwonisz.
Zadanie.
Kopertą tam, gdzie ma jedynkę, to jest trójka, czwórka, tam gdzie szóstka.
Jak, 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 jak się dzwonimy? Halo? Tobie też się rozładowało? Halo?
Nie, no nie ma zasięgu, daj, daj mi
Ale to jest syf, wiesz co, bo takie gówno. Jedno, jedno w drugie można wyrzucić.
Oddaj.
Poczekaj, no nie dokończyłem rozmowy, człowieku. Jak będzie zasięg, to jeszcze pogadam. Musisz mieć taką technikę dnia, na przykład jak sportowcy mają, nie wiem, taktykę dnia, taktykę meczu, to ty musisz... Więc na przykład w moim przypadku to jest tak, że Wsiadam do busu, już jedziemy na przykład, wyjeżdżamy z Warszawy przykładowo na, na trasę gdańską. Więc zatrzymujemy się wszyscy na stacji Neste, <laughs> koło tego. Przy wyjeździe z, na Gdańsk i tam kupujemy różne rzeczy. Kanapki, czasami, nie wiem, kanapki, Isostar, piwo, yy, różne rzeczy. Po prostu potem jak ktoś konsumuje, ja, ja staram się, no najczęściej staram, jestem ambitny, staram się zawsze coś przeczytać, ale po pół godziny już śpię. Chociaż to jest jeszcze rano, ale po prostu spanie też takim jak gdyby jest e, e, lekarstwo na tą monotonię. Później jak dojeżdżamy do miasta, to już i tak nie ma na nic czasu takiego konkretnego, bo zawsze jest szybko, szybko, szybko. Są momenty, kiedy masz po prostu takiego doła, że no kurczę, no taka nuda cię ogarnia, tak, o Jezus, znowu koncert. Bez sensu. Ale potem, no nie wiem, środki są, no z kolei, z kolei się non-stop jakimiś faszerować używkami, czy, czy alkoholem, to też bez sensu, bo po prostu bo wymiękniesz, no, przy jakiejś sytuacji typu, nie wiem, dwadzieścia koncertów. Musisz jakoś tak działać, no. Mieć taktykę dnia.
Jeżeli myślisz, że czytam książki albo coś takiego w trasie, to nie, no nie, nie da się po prostu. Wiele razy próbowałem. Coś jest takiego, że nie można się skupić, bo jest y, za godzinę musisz wyjść, za pół godziny trzeba to, potem wrócić i po prostu niemożliwe.
I kolejny dzień. Beznadziejny kolejny dzień. Szczęście, ostatni koncert. Nie, nie, wcale nie na szczęście. Bardzo nam się podoba. Jesteśmy wypoczęci w świetnej formie.
W zasadzie dwóch tysięcy koncertów.
Nie wiem ile. Ale jesteśmy dobrze...
Strasznie dużo.
Ej, nie mów tyle, tu skarbowy już się doczepi, kurde.
Nie, odwołuję, sorka, trzysta zagraliśmy.
Wydaje mi się... To dobra, marzymy to.
Panowie graliśmy, nie znamy żadnych miast.
Wydaje mi się, że w tym gramy bardzo rzadko.
Nie, to nie, nie tak, że bardzo rzadko, tylko powinno, powinno być sprostowanie.
Poczekaj.
Jest dla nas totalny hype, takie jeżdżenie.
Zagraliśmy dwa tysiące koncertów rzeczywiście, z tym, że tysiąc osiemset charytatywnych.
Nie, nie, nie. <laughs> Są momenty, kiedy masz dosyć i mówisz po prostu, no chciałbym już być w domu, a są momenty, kiedy mówisz, że po prostu nie, wcale nie chcę wracać do domu. W zasadzie to pamiętam, że w trasie Prymityw, jak wróciliśmy, Byliśmy trzydzieści dni w jednym ciągu po prostu na trasie i jak się obudziłem następnego dnia w chacie, to po prostu nie wiedziałem, było tak nudno. Mówię po prostu, jak to, nie jedziemy do następnego miasta? Musiałem się dopiero prze przestawić trzy dni, że już normalnie, tutaj żyję normalnie na innych obrotach.
Następny kawałek dedykuję wszystkim tutaj, którzy są. Wszystkim bez wyjątku. Wszystkim, którzy są tutaj.
Parę razy się obudziłem gdzieś z kolei w trasie i myślałem, że się obudzę w domu na przykład, a obudziłem się w hotelu.
Trzeba się na samym początku przyzwyczaić do rytmu, który panuje podczas takich wyjazdów. Ludzie, którzy, którzy widzą nas na scenie, sobie po prostu nie zdają sprawy, jak wiele czasu się poświęca na to, żeby do takiego miasta dojechać, rozstawić sprzęt, zrobić próbę, później się zwinąć, po, do, pojechać do hotelu i tak dalej. I myślę, że, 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 że ten moment na scenie to jest jakby podstawowa nasza działalność, a, a w sumie czas mamy wypełniony tym graniem w kilku procentach, a, a reszta to są dojazdy, czekanie, nagłaśnianie i tak dalej, i tak dalej.
Już jestem na drugim jej brzegu. Gdy patrzę w te oczy zmęczone jak moje, to kocham to miasto zmęczone jak ja. Gdzie Hitler i Stalin zrobili to swoje, gdzie wiosna spaliną wyzdycha.
Halo?
Spokojnie, spokojnie panowie. Kraków.
Pamiętam, że jak nie wszedłem ze sceny, tak sobie pomyślałem, kurczę, ruszam nogą tak w ten sposób, wiesz, stopą, kurczę, i tą moją stopę słychać w ogóle na tym całym stadionie w ogóle. <laughs> Odjazd. <laughs> To samo, to samo miałem, <laughs> jak uczestniczyłem w pierwszej transmisji jakiejś na żywo do telewizji. Kurczę, tutaj uderzam, wiesz, nogą ruszam, <laughs> a tam, wiesz, w Olkuszu na przykład, gdzie mieszka moja rodzina, słyszą to w telewizorze. No.
Gdy patrzę w te oczy zmęczone jak moje, to kocham to miasto zmęczone jak ja. Gdzie Hitler i Stalin zrobili to swoje, gdzie wiosna spaliną wysycha. Jedziesz! Gdy patrzę w te oczy zmęczone jak moje, kocham to miasto zmęczone jak ja. Hitler i Stalin zrobili to swoje, wiosna spaliną wysycha.
No powiedz coś. Daj, to ja ci sfilmuję. <laughs>
Zwycięstwo.
Jesienią zawsze zaczyna się szkoła, a w knajpach zaczyna się picie. Jest tłoczno i duszno, olewa nas kelner i tak skończymy o świcie. Jesienią zawsze myślę o latach starych jak te kamienice. Jesienią w mroku przechodzę z tobą przez pełne kasztanów ulice. Patrzę w twe oczy zmęczone jak moje, kocham to miasto zmęczone jak ja. Gdy Hitler i Stalin zrobili co swoje, wiosna spaliną oddycha. Patrzę w twe oczy zmęczone jak moje, kocham to miasto zmęczone jak ja. Hitler i Stalin zrobili co swoje, wiosna spaliną oddycha.
Możemy zrobić pierwszy światowy film.